To o, o, zrobione jest na mycie. Tam się rozkładają, samochody wjechali. Tu mamy namiot. Jeden. Tu mamy dwa namioty przy sobie. Powolutku się zjeżdżają. Pole namiotowe jest przyszykowane dla motocyklistów i ci, co przyjadą. Mogą się rozstawić, mają dużo cienia. Wygoda, czasy. No, wyszliśmy z pola namiotowego. Idziemy w centrum. Tutaj co klub, klub motocyklowy Panther M C. Przygo-, przygotowania do jutrzejszego e, dwudziestego drugiego motopikniku w Przygalinach Dużych w dniach trzydziestego, trzydziestego pierwszego, pierwszego lipiec. Tutaj widzicie, można umyć ręce, można się załatwić, można się wykąpać. O, widzicie? To i to jest, o, jest tutaj jakaś jedna osoba się myje. Można ręce obmyć, twarz, można się wykąpać. Tu zaś są namioty i w ogóle, a tam zaś dalej jest scena. Bardzo ładnie, pięknie. A tu jest pole do zabawy. Idziemy. Przygotowania. Resztę przygotowań, dużo przygotowania jest właśnie do jutrzejszego, no bo pierwszy dzień do motopikniku, także to będzie z kolei dwudziesty drugi motopiknik. Kiedyś był organizowany właśnie na stadionie w Komarówce, a teraz dwudziesty drugi jest organizowany na Przygalinach Dużych. Przepięknym miejscu, przepięknym dworku, przepiękna okolica. Dla Was, kochani, robimy wszystko, żebyście się do-, dużo czuli i miło spędzali czas. Także tutaj i tam pole namiotowe jest w lasku. Zapraszamy.